Dupa, nie?
Filip, jesteś?
Ładujesz się?
Tak, ja
No i gitara.
Ładujesz się? No to wszyscy jesteśmy.
jestem, no ja jestem.
Dobra, hura.
Ale kogoś...
Możliwe. Wypróbuj.
Wypróbuj.
Próbuj.
Wypluj.
O, ale zasadził kręci.
O mój Boże. Jakie to ma
To działa, tak?
Tak, gra, gra.
drzewo.
Filip grasz, tak?
No to zobacz ten,
O, zielonego.
Tak.
zamknij drzwi.
Ej, zwierzyk! Obudź się.
Wchodzimy.
No.
Dawaj zwierzyk.
No spokojnie, co na niego krzyczysz?
No bo się zastał.
Później zestresowany chłopak jest.
Aj.
Tak.
Ach, ty łajzo.
Jestem.
Alaba.
Tak jest.
Jest?
O mój Boże, dajcie mi kurde radar, bo nic nie widzę.
Wchodzę. Aj.
No, a, już ci chciałem.
Aha, bo jestem czerwony, dobra.
Aj.
Idę, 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 idę.
Ojej, jej, jej.
Rozpędził się za mocno. Jestem.
Tak, ja miałem te przyspieszenie włączone.
Widzę.
Dobra, nasza. Podejdź mu tam, Jancio.
Dobrze, ładnie.
Idę, idę, spokojnie.
O.
Step, aj.
Dobra.
Co, jeszcze faulowałeś?
O, patrz, jak to będę
Co jest?
Będzie wolny.
Że co?
Ja cię faulował?
Ja pierdolę.
Co? Co? Jak ja faulowałem?
Co? Ja myślałem, że to jest dla nas.
Jaki wał.
No właśnie.
Toż mu wjechał z lacza, nie?
A, no z Niemcami gramy.
A, Cisem.
<laughs>
Tak. Chciałeś, masz. Niższy sen.
Dobra, dobra.
Nie wiem, czy to Jancio było do mnie, ale trochę
Wchodzimy w nich.
Ja po.
tak dziwnie bym powiedział.
O Jezu.
To dziwne to było zagranie.
O,
To było do tego u góry.
Dobra, dobra.
dobra, bramkarz.
Goalkeeper.
Bundzi. No co się zmieniasz, ciulu? Ustaw se przed meczem.
O mój Boże. Mózg sobie zmień.
No wrzucaj paru.
Chłopie, ale dziś to mi piwo kiśnie. No i po co?
Do góry.
Na cholerę ci było to ustawianie.
No i do budy. Dobrze, dobrze. Ajajaj.
Idę.
Tu wyjazd trzeba było zrobić.
No. Ja pindole.
Ojej.
Do.
O!
Tak jest, do budy!
Ojo.
Do budy! Wąchaj moją skarpetę, geju.
No ale właśnie nie...
Skrzydło.
Stanęliście zaraz koło nich.
Znaczy przeciwne. Przeciwne, przeciwne skrzydło.
A.
No.
To drugie.
To drugie skrzydło. Drugie.
O, się.
No, no, o Jezu, nie, to mi!
O, no!
No!
Zwierzy! A, dobra, dobra. A, pindole, taki Taki.
Jo!
No nie, no spoko, taki karakan z główki, nie wierzę.
Ej, ale podałem do ciebie.
Om.
Idę.
Będę płakał.
O, go tam przewróciłeś pięknie. Czekaj, już tu jestem.
Ale ściągnął.
No!
Aj.
Aj.
O Jezus. Za szybko spaj.
O! Co jest? Nanotechnik.
Fajna ryzyko.
Na ryzyku?
Ojeju!
O mój
Co ty to?
Co ten krej?
Boże!
Ej!
O ludzie złoci!
Ronaldinho. Ronaldinho.
Możesz dać na mojego, jak chcesz.
Kurwa, zerżę se raz.
Daj to
Idźcie na 16, ja tu jestem.
To cię boli?
Jedna osoba starczy.
Ja jestem na 16.
O, ja tu wyjdę.
Tam ich jest na dole dużo.
Ach, ty.
Właśnie. Dobra.
No jeszcze ich, ja.
Stoimy na polu karnym,
No jak jeszcze
Ihi.
piłka spadnie na 16.
ich?
Nie, no ja stoję ten, przed polem teraz, bo... No dobra.
Nie, ale mówię, nie stoimy na polu karnym, piłka spadnie na 16.
Daj Jancio.
Stoisz na 16, piłka spadnie na pole karne.
No.
No szkoda,
Ale...
Strzelaj!
Strzelaj! Strzelaj to!
No uderz to! No nie wierzę!
Zwierzyk na...
Strzel to!
Jezus, wiesz.
Ja pierdzielę, zwierzyk! Czy specjalnie to robisz?
Zawsze to Stavros.
Zwierzyk na prezydenta.
No, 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 oś ty!
Nie, no dobrze było.
Jak dobrze było?
No to świetnie. Świetnie było, no.
<laughs>
Nie, nie, no dobrze zrobił, no ale wiesz.
Co to było?
Gdzie mi tu
Do
To tam
lata ty?
bramki wszedł.
gwizdał znowu.
Bramkarz i niebieski się.
Ktoś dostał SMS-a.
To u mnie.
Co to za gejowskie sygnały?
To dla ciebie. To ty mi coś wysłałeś.
No, no.
<laughs> Na ciebie tak mam.
A ja cię wysłałem.
No, długi! Aj, karny!
Dobre. Dobre.
No!
O, ty
O ja.
Karny!
łajzo.
A jak...
Karny! Jakbym grał ze Stanleyem, byłby karny.
Zakończone sygnały są gejowskie.
Aj, jej, jej, jej. Nie, to wstyd do ludzi wyjść z takim sygnałem.
No daj spokój, ja bym szału dostał, jakbym co chwilę coś dzwoniło.
Zadem go.
Chciałeś być.
Daj tutaj.
Jak japo.
No. No co, nie mów, że źle się nazywa. Czarny japa.
Idę, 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 idę! Tak jest.
No nie, świetnie, świetnie.
Aś.
Lepiej niż Stanley.
Stanley topor?
Tak, malbyczek.
Kurde, zawsze zabraknie trochę.
Weź go tam kośnij, Filip.
<laughs>
O.
Mówisz?
Wyjdzie.
I po...
Ej, no Filip!
O!
Ej, czemu tak? Ej, ale to nie było tak.
O!
Uff, dobra.
Ja...
To ja wybijałem piłkę, on sobie zapamiętał. <laughs> Bo myślałem, że główką to no dobra.
Dobrą pamięć ma.
<laughs>
No, skurczysyn, tak? Ale tak jak chcę, żeby coś zapamiętał, to nie.
No.
Tak. Żeby bronił, nie? Nie zapamięta tego.
Tak. To nie zapamięta, nie. To wtedy on już nie wie, co jest grane.
Ojej, oj. Dublujecie się trochę, panowie.
Tutaj też... No nie ma skrzydła, no albo prawy, albo lewy, nie wiadomo, który tam biegnie
Co jest to?
No ja jest...
na tym ataku.
Nie, no ja jestem na prawym, Jancie jest na lewym. A.
Nie, nie, na ataku. Na ataku, tam jeden na prawym, drugi na lewym, powiem ci, oni są na jednym i na tym samym.
Jest dubel tego skrzydłowego z napastnikiem.
Aś, kurde.
Chyba debil.
Dobre, spaj.
No.
Dobre, spaj. No nasza.
No myślałem, że jeszcze róg. Bym się chyba posikał, że z śmiechu.
Oj.
<laughs> Co?
No widać, tak, właśnie słyszałem, jako mało nie umarłeś.
I śrutu, nie zabijaj się do środka.
Strzelaj!
Tyle śmiechu, tyle śmiechu
Ja pie...
Jeszcze sfauluję, no nie no.
było.
Weź się zwierzę tak się
Karny.
Byś się wstydził.
obrona, nie?
Byś się wstydził, szalalalala.
<laughs>
Taka piosenka, tak sobie wymyśliłem taką piosenkę, fajna?
No, jaki cwaniak. No, ba, prawe skrzydło.
No super. A gdzie reszta?
O, chyba za mocno, za mocno!
No to było za mocno do mojego.
Nie!
Ale jaja.
A ja nie gra dzisiaj. No co to było?
To też za mocno poszło.
Co to?
Co tu
No co, dobrze
Jestem
się dzieje?
jest.
Jancio.
To jeszcze człowieku, to nie pokumasz, to jest takie, to jest, my
O.
No.
Tak.
mamy chemię z bratem. My obaj nie wiemy, co robimy.
No. <laughs>
No.
<laughs> 100% chemii.
O, lewa, lewa,
Cofnij.
Wchodzę na dole.
A, dobra.
lewa, no.
O,
Ajajaj.
No, czekaj.
to!
Aj!
O, ale, o, będzie żółta.
No i co?
Będzie żółta.
Jeszcze kartencja będzie.
Ej, tam.
No!
Bramkarz pociesz
Stanley, pamiętaj, że...
O,
czasne.
Co ty tam do mnie już marudzisz?
Cicho, cicho.
Stanley, pamiętaj, że to ja, nie będzie żółtej.
No pewnie tak.
Kręcina już tutaj szaleje w obronie.
Ile cztery? Spalony.
O, co jest?
Spalony.
No i Wiancio jak żółtka.
Palony.
A jednak mam żółtą. Zapomniałem go kupić.
Nie, tam nie było.
Co jest?
Przypadek, żółta. Prawe skrzydło, a dobra.
O, Janek, pójdź, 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 pójdź!
O,
Idę! Dlaczego?
<laughs>
O, wywróciłem kogoś.
Ja stoję na 16.
Karny!
Zmyła i w ryja.
Jest.
Karny. I czerwona.
Ale patrz, za to żółte nie dostanę. Biegłem sobie i walnąłem kogoś w ryj i nic.
Szesnastka.
Ta, o, no. Co szesnastka? Chcesz na szesnastkę?
No to teraz już.
Okej.
No ten poszedł, już cwaniaczek, no.
Wszyscy na 16.
Ojejku.
Teraz to już nie.
<laughs>
O. Umiesz tak zagrać? Nie umiesz.
Ej, słuchajcie, ale nie chodźcie wszyscy na 16, ja jestem SPD, ja tam będę stał, bo tam w polu karnym nikogo nie było teraz prawie.
Na pewno nie.
No trzech było z przodu.
Wszyscy <laughs> się odczepią.
Trzech jest naszych z przodu gwardzistów.
No trzech, wow.
No.
Do trzech to ja mam za darmo. Kręcinka, kręcinka, jaki z ciebie jest mu. Będę śpiewał teraz piosenki i będzie wam chuj.
<laughs>
Skoro jesteś taki wyśpiewany, to czemu
Spalony.
O, całe szczęście.
nie pograsz w Robloxa?
O, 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 o!
Ja cię błagam, ja jestem...
Gdzie? Gdzie grab się wstydzi, a
Prawe! Prawe!
Nie,
Lewa jest,
śpiewa.
tak!
lewa jest, teraz, teraz.
Ja się wstydzę, dokładnie, ale tak jest, ja się wstydzę. Aj, za lekko.
Oj, to. Szkoda, że to nie przyszło.
No, zaśpiewasz coś tam Wojdana i tak dalej, umiesz śpiewać. Piękny głos masz,
Co?
Nie?
prezencja jest.
Tak jest, krzywa, bo krzywa.
No, wszystko jest.
<laughs>
<laughs> Ale jest!
Co tam jest?
Idę.
Tak.
O, idziesz.
Idziesz.
No!
No.
No, no, jakie zagranie na rajd! Ale zalajcie to... O, tak, jakie pumple.
Pięknie, po prostu pięknie.
Ale akcja.
Lepiej.
Jak mucha, kurwa! Nawet na obronie gram, to szczerze strzela!
Ale czy ja asysta, kto cię widział? Widziałem cię od początku tam. Ale i tak za siebie.
Gówno widziałeś, piłka do mnie leciała.
Widziałem jego cień.
No.
Tylko nie faluj.
Czekaj, już tam idę. O.
O, o, o! To lepiej tam nie idź.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 to było zagranie.
Do wody! Do wody!
Filip!
Nie? Macie wizję.
Aha, teraz patrzcie teraz co będzie, zobaczcie.
No.
Ty ciulu, spadaj.
Tutaj jestem.
Widzę, widzę.
Teraz z tego będzie bramka, z tego będzie bramka.
Wychodzę.
Hops.
Oj, do góry Janek, dwóch jest nas u góry, a ty grasz
O, do kogo to?
Ale
Tak.
do środka, no.
ja to wcześniej nacisnąłem.
No i z tego będzie bramka.
Matko Boska!
Tak.
Ale ja to wcześniej nacisnąłem.
Ale ja to jest w parku. No i Janek! No Janek!
Pańskie!
Tak.
No Janek!
Mówiłem, że będzie bramka! Mówiłem, że będzie bramka.
Janek!
Janek, daj spokój.
Druga żółta?
Czemu jak my strzelamy bramkę, to musimy kurde
Co ja tutaj zrobiłem, powiedz mi?
No.
Co ja tu zrobiłem?
zaspać, zawsze stracić.
Ale Janek, piłkę
Ja biegłem skrzydłem tam na
Patrz, jak
dostajesz i grasz do
no.
No Jancio.
środka, koniec.
Ale ja to nacisnąłem wcześniej, a on 5 godzin się zastanawiał, no to sorry, nie?
Wywaliłeś mu jak Ronaldo.
No tak,
Może nie umieją strzelać.
Czekaj,
słuchaj, on się dostosował do
No.
ja go...
twojego, no umysłu, więc no 5 godzin się zastanawiał, to też się zastanawiał.
Oj!
Jak cię to przecież to
Oj!
Było blisko Filipos.
było? No nie wierzę, no jak? Co
Kurde, ładnie, ale
Ładnie,
ja mam jeszcze zrobić?
ładnie.
było blisko Filipos.
Co ja mam jeszcze zrobić, kurna?
Ale ładnie, kurde. Ale ładnie byś wyjął to, kurde, prawie, niedużo brakło, no zobacz.
No. No, ham.
Ja!
Ale taki dziwny strzał.
Nie wierzę, no co ja jeszcze mogę zrobić?
Ładnie.
Janek, następnym razem po prostu...
Gramy spokojnie.
<laughs>
O!
Ja pier... Ja pier... No je...
Jancio! Aj!
Daj, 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 daj!
Daj!
No kur...
Czemu nie da tego Janek? Janek, obudź
Co to rzucił?
Tam do masakra.
się, kurde, no podaj tą piłkę.
Jakby to był Filip, to bym powiedział napij się piwa, ale tobie to nie wiem, co mam powiedzieć.
Wozisz tą piłę jak wóz z węglem.
A, co jest?
No, no ale zacząłeś pić i od razu ci
Soku się napij.
Ja nie mogę. Czemu my strzelamy bramkę i kurde nie potrafimy grać potem?
lepiej idzie.
Nagle no strzelamy bramkę i później gramy jak cioty.
No i zawiecha.
Koniec. No i nikt jest, każdy zapomina jak grać. No kurde.
Ale piłkę wożą niektórzy, znaczy no Janek teraz piłkę w tym meczu wozi, kurę.
Chyba bramkarz.
O!
Jakąś starą lampucarę, kurde, po
Dawaj, Janek.
No.
mieście.
Idę.
O, dobre.
Idę, pierwszy.
No i patrz, ja to już nacisnąłem 5 lat wcześniej. Ja to już...
Yeah.
Piachu! Ajajaj, dobre.
Idziesz tam.
Aj.
No. Aj.
No sorry, piachu, jakbym miał tak za <laughs> 3,50 wzrostu, to może.
Sakre, ble.
No.
To było na rasiaka.
Oj, nie będzie, nie będzie.
Idę, Janek, po skrzydle.
Będzie? Dojdzie?
Dojdzie, dojdzie, to...
No.
O, jest!
No.
Przepraszam, przepraszam, Piachu!
I
Dobre.
Przepraszam.
I asysta, no.
Przestań, przestań,
Ale zmieścił.
Tak, tak się gra.
Janek, nie weź, nie ośmieszę się, Janek.
No, wcisnął.
Ale zmieścił skubany.
No.
Kurde.
Ja tu 100% akcji zrobiłem, ty gdzieś tam podałeś, wiesz.
No.
No, tak jest, powiedz mu.
Chciałem się, zostawiłem raz, dwa, strzeliłem z takiego kąta, człowiek.
No.
Czerwone, chciałeś być, dokładnie. Tyś widział tak zwane.
Biegaj za nim, biegaj za nim, biegaj, zabierz mu to. Tak
Idę.
Dobre spaja.
jest, już grasz.
Idę.
Aj.
O, góra!
Nie graj Jancia, no.
Nie, no musiał to zagrożenie to
Teraz będę wredny, nie graj Jancia.
Ej,
było.
Piachu, jak się nazywa?
<laughs>
No.
Ja cię ty uważaj, bo to masz żółto, wiesz.
Tak, tak.
Niech on zejdzie może, ty to. Łatwiej na więcej.
Oj, oj, oj.
O!
Peter? No ty, ej, do Petera miało być zagranie!
Gdzieś to zagrał, ty kłynku?
Nie, to...
No, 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 no.
O Jezu!
Jeszcze raz. Tak jest, Zwierzu.
Tak jest!
I na pukiel!
Jestem w środku!
Na pukiel! O Jezu!
O Jezu!
Już!
No podaj!
Jeszcze na, daj tu przy...
Ojej, siu, siu, siu.
Już! Ty moje kurde!
Pafluch ten podaj!
Mógł przez pole mu ładować tam wszystko mógł.
Ja jestem na 16 tej dalszej.
Aj!
<laughs> Tej dalszej, okej.
Widzisz?
Sorry.
No widziałem.
Wrzuć Lemi.
No, ja... Kany! Kany!
Janciu, ty paralityku jeden! Na wózku by siedział po boisku!
No, bo...
Ja pierdzielę!
On by patelnię dostał, to by nie strzelił już też.
Kurwa. Przecież się ruszysz jak spokój, jedź, jedź, jedź.
<laughs>
Dobra, dawaj.
A jeszcze się wywrócił!
Zarzuć to.
Coś ty zrobił?
Jeszcze się wywrócił!
Co to było?
No idź do tego, Jancio! No nie, no do... Janek, naprawdę!
Ja pierdolę, co to jest za skład jakiś?
Janek się rusza jak...
Dawaj, dawaj!
To kręć tymi kółkami, kręć!
Ty, ja myślałem, że to Janek, kurwa, ja nie wiem, ja byłem.
Nie tak, chyba nic nie widzę, się popałem.
Masakra.
Janek po prostu się rusza jak gazela w ciąży.
Co się dzieje?
Co tu się dzieje?
Tak grasz? No, jak raz to nie ja. No, no, weź ją, weź ją.
Aj! Twoja, twoja!
Idę, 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 idę.
Twoja, daj, daj!
Ja się
Ale podał.
Idę, idę, środek.
Dobrze.
Oj, oj, spokojnie, jestem w środku?
Zwierzyk!
Jestem.
No, zwierz!
Poda.
A dobra, dobra.
No patrz, kolejny!
Tak, zwierzę poda.
Kolejny!
Następny, kurde, do ręcy.
Kolejna gazela.
Ja pierdyle. Wy nie powinniście mieć
Łamaj.
O, pięknie!
kontaktu.
Dawaj, zwierzyk! I lutek, lutek! No nie!
Zwierzę.
No!
No.
No!
Ja pierdzielę! Chcieli zestrzelić, żeby zwierzę bramkę miał.
Ja!
Nie wierzę.
Jak to... Ej, zwierzyk!
Jakiś...
Jak ty się... Ja nie wierzę.
Na rentę.
Masakra, człowiek powinien być zbanowany.
Co tu się dzieje?
Co to jest po prostu, to jest jakaś para olimpiada piłkarska.
Dawaj długo.
Środę... A dobra, nie ma.
O Boże.
To jest straszne, co tu się odbywa. Następny, pięknie, rencista, rencista, zobacz, zobacz.
Ja normalnie ryczę, nie?
No Jezu, Janek.
Tak.
Ja pier...
<laughs>
Janek Holownik.
Tak jest, no.
No.
No zwierzyk się obraził.
Zarzuć to od razu.
O.
No! Aj, aj, aj.
No i przykro.
O co? Do mnie?
Oj, oj. Oj, oj, oj.
Mam cię. Ojej, no.
Tak jest, ale...
Tak, fajnie.
Już.
Oj.
Nie!
Nie!
Weź się nie śmiej, bo przegramy to jeszcze.
Nie! Jest szybszy!
Nie.
Szybszy jest!
No! Na dół, na dół!
Dobrze, że tak podał do
Dobrze.
Dobra.
tej gry. Mógł to sam kończyć, lamus.
No. Nie dam się Jankowi zrehabilitować za te wszystkie piękne.
Zmień stronę, Jancio! A, dobra.
Tu się nie wywróć.
Dawaj, Janusz.
No. No.
Aj, nie, nie, zablokował go.
No i co robisz? A, szkoda no.
Lemi!
Aj.
Aj!
Ja biegam po aucie, bo jest...
To było dobre wtedy.
Zawsze jest szybciej.
Dobra, już tego nie przegramy, spoko.
No nie
Ale
Ej, od razu
znasz.
Czekaj, nie
jak Peter
co to były za dwie akcje
mów jeszcze
powiedział,
pod rząd te moje?
hop, nie znasz naszych możliwości chyba.
zwierzyk powinieneś zostać zbanowany.
Nie znasz.
No nie, kurna.
O, żeż ty,
Zwierzyk wyrzuciło cię z meczu?
Dobrze, że jest gdzie? 2-3.
No, bo Peter powiedział, powinieneś zostać zbanowany.
Tak! Ale tak mi się wydawało, bo ja nagle jakimś siwulcem zacząłem grać.
I
Tak mi
Ogar tam na środku jest.
hokus pokus.
pasowało.
O Boże.
No pociśnij!
No.
Zagraj.
No Jancio.
Jancio, dawaj!
Dobra, koniec, jest dobrze. Dobra jest.
Chyba dobrze być.
Dobra, wygrana jest, dobra, cicho.
Ej, wy tak narzekacie, a ciągle dalej gracie.
Jest, kurde, chociaż raz się utrzymaliśmy.
No. Ja pindziole.
O Jezu.
Teraz trzeba o awans walczyć.
Bo to jest jednak
Ale nie wierzę, zwierzę tam pomocy już wszystkich obrona przeciwnika już dopychała do tej linii, to jeszcze niżej nie mógł strzelić.
stała taktyka. A mało tego, zwierzak był na tyle fajny, że jak piłka leciała, to nie chciał jeszcze wybić.
<laughs>
A już do pustaka leciała.
O ja jego.